Ta, siemano. Radios 2016. Sprawdź to. No siema, witam was, teraz tutaj na tym bicie właśnie tak, bo już uruchomię to MGIK właśnie tak, bo w mojej głowie nowe rymy wymyślone właśnie tak, przylewa to teraz na mikrofonie, masz coś do mnie. No to prosto w oczy mi to powiedz, weź no to jest chore, właśnie tyle ci tu powiem, tam za ty się psiak. Chyba ciebie pojebało, weź to wypierdalę, bo jestem damy, kurwa to pobało, nominuję cię, kurwa za te chłopie, kurwa posty, weź no mi tu na tym bicie, lepiej tutaj kurwa sprosi, ej. Teraz nie tyramy tu pozerem, weź no raperem, to nie będziesz tu na w niedzielę, tyle ci tu powiem, bo jesteś kurwa słaby przy mnie chłopie, kurwa, no to nie daję sobie tu rady, byś musiał kurwa ode mnie wziąć tu tę szkołę, weź to kurwa, pocisnę cię tu na mikrofonie. Właśnie tak się psia, kurwa, pierdolona, no jedynie co może, no to obciąć do lata. Właśnie tak, kurwa, bo to jest teraz szczele, weź no kurwa, bo otaczają mnie tu przyjaciel, a ciebie kurwo, nie wiem jak tu kurwa nazwę, weź no chłopie, bo przy tobie to mi to kurwa wygasa, ej, wygasa, ej, wygasa, ej. Ta. Siepsiak, ty kurwa pierdolona w dupę szmato, teraz jadę ciebie tutaj kurwa Radios Kombinator, ej. Weź to kurwa, się lepiej chłopie schowaj, bo te okulary kurwa, no to dostajesz ode mnie w nocha. Tyle ci tu powiem, że jesteś kurwa brzydki, no i przy tobie mi się kurwa palą chłopie statystyki ta. Diss na ciebie za te posty. Radios. Elo, elo, elo.